Witajcie. Europejskie normy zawartości szkodliwych substancji w spalinach pojazdów ciężarowych już teraz są wyjątkowo restrykcyjne, a wcale nie zanosi się na to, by w przyszłości miały w jakikolwiek sposób zelżeć. A raczej będą się zaostrzać, a z biegiem lat sprostanie im może stanowić nie lada wyzwanie dla producentów pojazdów silnikowych. Konieczność ochrony środowiska naturalnego jest oczywiście bardzo ważna, no ale co z motoryzacją? No i w końcu co z transportem drogowym, który obecnie praktycznie w całości bazuje na silnikach diesla? Przyszłość zmusi nas, by znaleźć odpowiedzi na te pytania. Ale są też tacy, którzy próbują odpowiedzieć na nie już teraz, produkując innowacyjne rozwiązania wykorzystujące paliwa inne niż olej napędowy. Niektóre z tych rozwiązań można już obejrzeć, są takie, którymi da się pojeździć, a inne w zasadzie są już gotowe do normalnej pracy, bo technologiczna przyszłość, o której mówię, właściwie już trwa. Do tej pory wielu kierowców samochodów ciężarowych gaz woziło jedynie w kuchenkach turystycznych, a obecnie świat dysponuje technologią, która trochę inny gaz wtłacza do zbiorników ciężarówek. Zapraszam na CplusE, jedziemy z tematem. Zmiany w podejściu do motoryzacji, szczególnie w kwestii wykorzystywanych źródeł energii, są nieuniknione i wielu producentów zdaje sobie z tego sprawę. Dzisiaj dzięki współpracy z Volvo Trucks mamy okazję do przyjrzenia się pojazdom na gaz tej marki. Zobaczymy, na co je stać. Choć niektórzy może powiedzą, że ciągniki siodłowe zasilane gazem okres swojej popularności na drogach mają jeszcze przed sobą, to trzeba przyznać, że już dawno temu wyszły z fazy prototypu. To są funkcjonalne, gotowe do jazdy ciężarówki, które już teraz mogą pracować i wchodzić w skład taboru firmy transportowej. Dzięki Volvo dostaliśmy możliwość przyjrzenia się z bliska dwóm modelom ciężarówek tej marki, które śmiało można nazwać przyszłością motoryzacji, no i przyszłością transportu, co nas interesuje najbardziej. W tym odcinku zajmiemy się długodystansowym modelem ciągnika Volvo F H L N G, a za tydzień opowiem trochę o ciężarówce Volvo F E napędzanej sprężonym gazem ziemnym, czyli C N G.
L N G jest mieszaniną gazów, która w dziewięćdziesięciu pięciu procentach składa się z metanu. Obniżając jego temperaturę do minus stu sześćdziesięciu dwóch stopni Celsjusza, gaz przechodzi w stan ciekły i otrzymujemy jego skroploną wersję, która w takiej formie trafia do zbiornika tego bezkompromisowego ciągnika siodłowego. A dlaczego nazwałem go bezkompromisowym? Głównie dlatego, że wykorzystywanie w motoryzacji alternatywnych źródeł energii kojarzy się ze spadkiem mocy. I są już na rynku takie pojazdy gazowe, które są eko, ale niestety kosztem funkcjonalności. W przypadku rozwiązania zaproponowanego przez Volvo nie ma miejsca na spadki mocy, bo silnik tego ciągnika napędzanego skroplonym gazem w swojej najwyższej wersji ma standardową moc czterystu sześćdziesięciu koni mechanicznych i w zasadzie pod tym względem nie odbiega od bliźniaczego Volvo F H z klasycznym silnikiem diesla. Volvo F H L N G maksymalną moc osiąga w przedziale pomiędzy tysiąc czterysta a tysiąc osiemset obrotów na minutę, czyli dokładnie w takim samym zakresie jak w silniku diesla tego producenta. czterysta sześćdziesiąt koni w połączeniu ze skrzynią biegów iShift sprawia, że w pełni załadowana naczepa dla tego gazowego ciągnika nie stanowi żadnego problemu. Wewnątrz w oczy rzuca się ten zestaw wskaźników. Mamy AdBlue, olej napędowy i oczywiście L N G, którego średnie spalanie komputer wyświetla w kilogramach na kilometr, bo taką jednostką operuje się w obrocie L N G. Tylko po co AdBlue i olej napędowy w ciągniku na gaz? To rozwiązanie nazywa się Dual Fuel i polega na tym, że silnik łącznie z gazem spala domieszkę oleju napędowego. To pozwala na wykorzystanie trzynastolitrowej wysokoprężnej jednostki napędowej, która cechuje się identyczną jak diesel mocą, ale spala go tylko jeden litr na sto kilometrów. Zapas oleju napędowego jest stosunkowo niewielki i wynosi sto siedemdziesiąt litrów. Inaczej sprawa wygląda z gazem. W wersji z największym bakiem możemy zatankować dwieście pięć kilogramów L N G, co w przeliczeniu daje nam około czterysta dziewięćdziesiąt pięć litrów tego paliwa. Proporcja spalania w normalnej jeździe jest taka: dziewięćdziesiąt pięć procent L N G i pięć procent oleju napędowego. Niewiele więcej diesla jest wstrzykiwane do domieszki przy odpalaniu zimnego silnika, co gwarantuje brak kłopotów z zapłonem. Dzięki temu Volvo upiekło dwie pieczenie na jednym ogniu. Przede wszystkim została zachowana moc, a po drugie ilość dwutlenku węgla w spalinach tego ciągnika jest o dwadzieścia procent niższa niż w klasycznym dieslu. Ograniczona również została emisja tlenków azotu. Ekologia bez kompromisów. A teraz posłuchajcie, jak ten silnik brzmi. Gazowy napęd sprawia, że praca silnika jest bardzo cicha, co najlepiej słychać wewnątrz kabiny. To, jak cichy jest ten gazowy ciągnik, dobrze pokazuje również porównanie z dieslem.
Trzeba przyznać, że to znacznie zwiększa komfort pracy kierowcy. Rzućcie jeszcze okiem na samą kabinę. W zasadzie nie różni się niczym od standardowej wersji. Zobaczmy teraz, jak Volvo F H L N G sprawdza się podczas jazdy. Szczerze mówiąc, nie mam wrażenia, że to jest ekologiczny ciągnik siodłowy na gaz. Moc jest na swoim miejscu, właściwości jezdne są dokładnie takie same jak w klasycznym Volvo F H. Dodam, że zasięg na jednym tankowaniu tego ciągnika wynosi tysiąc kilometrów z największym bakiem, co nie jest rekordem, ale sprawia, że ten pojazd gazowy może być wykorzystywany w transporcie długodystansowym. Warto wiedzieć, że poza długodystansowym F H L N G Volvo ma w swojej ofercie pojazdów napędzanych gazem wersję F M, czyli ciężarówkę z mniejszą kabiną, dostosowaną do transportów regionalnych. Interesowało mnie, czy można jechać na samym oleju napędowym w sytuacji, w której skończy się gaz. Skoro są dwa zbiorniki, to powinna być taka opcja. No i okazuje się, że jest, ale tylko do wykorzystania awaryjnego. Kiedy kończy się gaz, ciągnik wchodzi w tryb pełzania, by umożliwić dotarcie do bezpiecznego miejsca. Normalna jazda na dieslu nie jest tu możliwa z uwagi na niedostosowany do tego układ paliwowy. Ale chodzi też o to, żeby ciągnik spełniał normy unijne, które uznają go zgodnie z prawem za pojazd napędzany gazem. Trzeba pamiętać, że na rozwój technologii bardzo duży wpływ ma polityka, która obecnie, i jest to dobrze widoczne, obrała kierunek na ekologię. Dlatego na przykład w Hiszpanii, Belgii, Holandii czy Szwecji rządy oferują dopłaty do zakupu pojazdów na gaz, a w Niemczech całkowicie zniesiono dla nich opłatę drogową. Natomiast w Polsce są szeroko zakrojone plany zwolnienia L N G z akcyzy paliwowej, co w perspektywie zwiększa opłacalność eksploatacji takich ciężarówek. Jak widać, technologia jest już dostępna. Teraz jednak czas na rozwijanie infrastruktury, która umożliwi szerokie wykorzystywanie takich ciągników w transporcie. Następny krok w tej sprawie należy do polityków. Podsumowując, Volvo F H L N G to bardzo ciekawe rozwiązanie. Ekologia łączy się tutaj z zachowaniem mocy silnika i niższymi kosztami eksploatacji. Z punktu widzenia kierowcy ciągnik nie różni się w zasadzie niczym od swojego dieslowskiego bliźniaka. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym modelu. Pamiętajcie, że w przyszłym tygodniu opowiem trochę więcej o Volvo F E na sprężony gaz ziemny. Dzięki za dzisiaj. Życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia.